Plener malarsko-rzeźbiarski w Bielsku zakończył się w listopadzie wernisażem w Gminnym Ośrodku Kultury. Organizatorem pleneru, zatytułowanego Bielsk jesienią, był wójt gminy Bielsk oraz Gminny Ośrodek Kultury. Wójt Józef Roskosz jest pewien, że wkrótce odbędą się kolejne plenery.
Bielsk jest bardzo dobrym miejscem do tego typu plenerów. Bardzo bogata historia, przepiękna miejscowość, wspaniali ludzie, bardzo przyjezdna atmosfera. Także wszystkie te atuty, które spełniamy, były powodem do tego, że Państwo również tutaj się dobrze wśród nas czuliście. Także jestem, mam potwierdzenie tutaj pani obok, która stoi obok nas, więc mam nadzieję, że powiedziałem prawdę. Z czego się bardzo po raz kolejny to powtarzam, bardzo się cieszymy. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, Bielsk ma bardzo bogatą historię. Utraciliśmy co prawda prawa miejskie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, ale to, co na dzień dzisiejszy robimy i w Bielsku, i w gminie Bielsk, to powinno wszystko wskazywać na to, że my kiedyś te prawa miejskie odzyskamy. Jestem dzisiaj przekonany o tym, że to był taki pierwszy plener, który tutaj zainicjowała pani kierownik Gminnego Ośrodka Kultury, że tych plenerów będzie coraz więcej.
Malarze i rzeźbiarze uwiecznili na obrazach i rzeźbach zakątki Bielska. To były dni wytężonej pracy, obcowania z architekturą i mieszkańcami. Tak wyrazili swoją opinię o tegorocznym plenerze, wyraźnie zadowoleni z efektów swojej pracy.
To, to dzisiejsze wyróżnienie, no to sprawiło mi przeogromną radość, przeogromną radość. I nazwałam to Order Uśmiechu.
Przypomnijmy, że w plenerze wzięło udział czternaście osób z gminy Bielsk i z powiatu sierpeckiego, a wśród nich znaleźli się Piotr Lewandowski z Bonisławia, Mariusz Jankowski z Gozdowa, Mariusz Kowalski z Sierpca, Hanna Miklaszewska z Sierpca, Halina Nasiłowska z Sierpca, Wojciech Witkowski z Sierpca, Anna Górecka, Jolanta Smykowska, Marlena Lewandowska, Monika Laskowska, Katarzyna Olszewska z Giżyna, Bogumił Burdalski z Bielska, Iwona Opara z Bielska i Agata Tumalska. Celem pracy było namalowanie portretu Bielska, to też uwadze malarzy nie umknęły uliczki, budynki i przyroda.
Jesteśmy ogólnie bardzo zadowoleni, że udało nam się zorganizować plener malarsko-rzeźbiarski, który trwał dwa miesiące.
W plenerze wzięło udział czternastu artystów naszych lokalnych oraz z powiatu sierpeckiego.
Fundatorami nagród dla szczególnie wyróżnionych artystów był wójt gminy Bielsk oraz otwarci na wszelkie inicjatywy niesienia finansowej pomocy lokalni sponsorzy. Nadprogramową kategorią było specjalne wyróżnienie przyznawane przez dzieci.